Podróże dla Jezusa. Paweł wierzył, że Bóg powołał go do głoszenia Jezusa wśród pogan. Podróżował więc po Syrii, Turcji i Grecji. W czasie tych trzech podróży wielu ludzi uwierzyło w Jezusa i powstało wiele kościołów. Po latach Paweł wrócił do Jerozolimy. Niektórym nie podobało się jego nauczanie. Został nawet niesłusznie aresztowany. Ponieważ był obywatelem rzymskim, poprosił, aby jego proces odbył się w Rzymie. W ten sposób Paweł znalazł się na statku płynącym do Rzymu. Pogoda nie sprzyjała żegludze. Przeczekajmy porę burz na Krecie, zaproponował Paweł. Kapitan statku nie posłuchał go i popłynął dalej. Gdzie był Paweł, gdy go aresztowano? W końcu nastał wielki sztorm. Ludzie przebywający na statku myśleli, że zaraz zginą. Jednak anioł powiedział Pawłowi, że wszyscy zostaną ocaleni, a on dotrze do Rzymu. Paweł przekazał to pozostałym. Gdy dostrzeżono ląd, załoga zamierzała opuścić statek, nie troszcząc się o resztę. Ale Paweł ostrzegł. Ujdziecie z życiem, jeżeli wszyscy pozostaną na pokładzie. Statek rozbił się u brzegu Malty. Żołnierze bali się, że zostaną ukarani, jeśli któryś z więźniów ucieknie. Postanowili więc ich zabić. Jednak ich dowódca lubił Pawła, więc rozkazał podwładnym, aby nie robili więźniom krzywdy.
Z trudem, ale w końcu dotarli na brzeg. Wszyscy przeżyli, zupełnie jak zapowiedział Paweł. Władca Malty ugościł ich na wyspie. Jego ojciec chorował. Paweł pomodlił się za niego, a Bóg go uzdrowił. Wreszcie rozbitkowie wsiedli na inny statek i dopłynęli nim do Rzymu. Tam Paweł przebywał w areszcie domowym. Rozsyłał listy na cały świat, nauczając nowe kościoły. Jego listy są teraz częścią Biblii. Będąc w Rzymie, Paweł pisał pouczające listy do kościołów. Prawda czy fałsz? Będąc w Rzymie, Paweł pisał pouczające listy do kościołów. Prawda czy fałsz?